Hej, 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 z tej strony Melissa, zapraszam Was na piętnasty już odcinek sto dzieci Challenge. Tak jak obiecałam, tak zrobiłam. Mamy nową kuchnię. W takim bardzo konkretnym kolorze. Postawiłam na chłodne odcienie miętowego, białego, niebieskiego.
Bazoo.
Nigdy nie robiłam takiej kuchni, stwierdziłam, że tutaj będzie akurat pasować.
Zarbo Runa.
Jest nas czwórka w domu na razie, bo Alena jest w ciąży.
Four.
Mam nadzieję, że to będą, nie będzie znowu ciąża bliź-, bliźniacza, tylko pojedyncza, tak jak był nas, nasz Sheldonik. Chłopaki idą jutro do szkoły i coś czuję, że będą mieli te szóstki, więc będą już nastolatkami. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda obecnie obraz naszej rodziny. No jest skromnie, ale tylko na razie. Nakarm Sheldona i będziemy z nim ćwiczyć, ponieważ no już będzie wstydem, jak teraz będziemy mieli kolejne nieszczęśliwe niemowlęta.
Oh, Shubarao. Sangula.
Alena ćwiczy z naszym Sheldonem. A ile ci w sumie zostało? Ciąża, trzeci trymestr za piętnaście godzin, tak więc hmm, myślę jeden dzień i będzie poród. Dobra, to ugotuj coś jeszcze chłopakom
No. Anaya.
na śniadanie przed szkołą.
Fossil.
I zepsuła się kuchenka, bo ja te sprzęty tylko zmieniłam im kolor, nie wymieniałam ich na nowe.
Roomba.
No bo nie było nas stać za bardzo. Ale jak widzicie, chcą kupować nasze... A bo to jest arcydzieło za dwa osiemset i za tysiąc dwieście.
Bobna. Watuni.
Ja! No to będziemy mogli wymienić w sumie te sprzęty. Chociaż czy my tego potrzebujemy? Może na coś innego lepiej przeznaczyć te pieniądze. Może na przykład na rachunki, jakie one będą duże. trzy tysiące sześćset. <gasps> Ojej.
Nang.
A nie. Jest tysiąc pięćset, no to opłać te rachunki. No czemu tutaj jest pokazane? Może to są już następne. Mhm. Nie gadaj, że on zaraz, zaraz za mamą będzie robił bałagan. No nie!
Whoa.
Zakaz robienia bałaganu, no co ty? O, ten już zrozumiał sam od siebie, sprząta.
Budapai Bloric.
Oh my.
Sheldon właśnie nauczył się obrotu na plecy i ktoś chce kupić nasze kolejne arcydzieło za trzy tysiące.
Oh.
No po prostu hit.
Oh.
Taki tort zombie zrobiliśmy dla naszych chłopców. Aha, to nawet świeczki są pod kątem. Fajnie to jest zrobione. Nieczęsto robię ten tort zombie, no bo Nie zawsze on pasuje. I są. Mają szóstki. Nie. Co? Max nie ma. Maxowi się nie udało, ale... Ale on miał tu... O. I pani inspektor przyszła. Czyli jutro dopiero te urodziny. Dobra, no to chowamy tort. Co? Obawiam się, że ta rodzina nie przestrzega następujących lokanów, lokalnych planów działania. Mania przetwarzania. Rachunki będą wyższe do momentu rozwiązania problemu. No nie! Mm. Kurczę, musimy głosować o... złożyć wniosek o zniesienie tego planu działania. No bo kurde, to jest bez sensu. Mam wspaniałą wiadomość, Alena. Bob i ja świętujemy narodziny dziecka. Masz ochotę wpaść do nas na chwilę? No okej. I weźmiemy ze sobą Sheldona, no bo nie może zostać sam z... Chłop... Nie możemy wziąć Sheldona? Ale jak? No dobra, to go wezmę, po prostu przywołam. Okej, jest Eliska, nasza Marysia. Gdzie jest to wasze dziecko? Tu jest! Yy... Super skuteczna opieka nad noworodkiem. No możesz, aczkolwiek to nie twoje dziecko. A to jest ta Alicja! No tak. Ojej, jakie to słodkie. Starsza siostra się zajmuje braciszkiem. Tak patrzę, że te strzałeczki tu lecą, więc chyba zaraz będzie poród. No to ja zawczasu yy, dodaj wizytę z noclegiem i przywołam tutaj naszych tatusiów. Kyle, Raul, sześć nocy od teraz. Bo jak będziemy musieli jechać do szpitala, no to ktoś musi zostać z dziećmi, nie? <laughs> Namalowała arcydzieło. Tak, to, to jest arcydzieło, ale jest warte tylko czterysta? Hmm, no to wystaw na Plopsy. Jakiś etap właśnie odblokowuję. Śmiech, ojej. No to ćwiczymy z nim dalej. Póki nie urodziliśmy kolejnych dzieci. Odblokowany etap obrót na brzuch. No w końcu, teraz to już będzie z górki. W końcu mamy to. Mają szóstki. Max też. I Wiktor. Okej, dobra, to wyciągamy tort i robimy dorastanie. Mm, wypowiedz życzenia. I zaczął się poród!
Humble borpna, humble borpna voo.
Akurat teraz! <laughs> I przyszedł yy, Raul. Dobra. Yy, zyskał cechę wysoka samoocena. Super. I losujemy. Raz, dwa, trzy. Geniusz. Okej. No to lecimy z jakąś wiedzą wtedy. Nie wiem, może być ten mózgowiec? Myślę, że w porządku.
Legra Segura.
Okej. On wygląda jak Kyle.
Woo.
<laughs> No, po prostu
Blash Begoy.
twarz, twarz zdjęta z ojca, nie? I ty tak samo tutaj dodaj świeczki.
Ebony Flurba.
Wzięłam dwa torty, ale ten zombie jest ładniejszy.
Binkapa.
I wypowiedź życzenia.
Sigluna. Imfoliness.
Alpha Barfna!
Take Reno. Oh. Bars.
Ooh, hey, Barbahoy.
Wahi Beluga. Tibanahu Smace.
Yabanu.
Ah, Bahira.
Ale nas zdobyła złośliwość w tym momencie.
Ha. Ya Tibu.
No tak, bo ona rodzi, a tu się jakieś imprezy odbywają.
Oh! Shoshna!
Woo! Who is that? Ah, Suna Nibna.
No. Ojejka, teraz. Jakieś rady potrzebuję. Um, wysoka samoocena, tak samo. I on tutaj ma, uwielbia naturę i raz, dwa, trzy. I żarłok. <laughs> Okej, no to może w tą naturę pójdziemy. Bo żarłoka już mieliśmy, no to może być niezależny botanik.
Nuba.
O kurcze. Oni się różnią.
Bratza. Keniruj.
Oni nie są tacy sami.
Suprib.
A może to te brwi po prostu różne tak i on ma skina teraz ubranego. Hmm. Wiecie co, ja ich przerobię i wtedy zobaczymy. Dobra, cofam to.
Noosh, noosh, Gonay.
On wcale nie miał skina. Oni są po prostu identyczni i różnią się tylko i wyłącznie brwiami. Ten ma takie łagodniejsze, a ten ym, dorosł z takimi groźniejszymi i no, są identyczni.
Sula, Sula!
Dobra, to chłopaki dorośli, to halo, tutaj ale narodzi. <laughs> Lecimy do szpitala.
Oh,
I znowu modlitwa o jedno dziecko, tylko jedno dziecko. Proszę. <laughs> Nie dam rady z większą ilością. Na początku już było ciężko. Okej, to dziewczynka. No to lecę w komentarzu. Jestem pod moim ostatnim filmem. I tutaj Kłabik? <laughs> Chyba tak. Dała imiona dla dziewczynek. Lisa, Lidia, Róża, Figa i Florka. No to może Florka? Florka dziewięć. Dziewiąte dziecko.
Jedno! <gasps> Całe szczęście, ale gdzie ona jest?
Tapno.
Gdzie ona jest? Już ją wynieśli? Te brudne naczynia, co, co tu się dzieje? Ja muszę sprzątać? Dziecko mi ukradli. No ale Lena już wychodzi ze szpitala. Ciul z tym, właśnie urodziłam, szukam dziecka. Jest, jest nasza Florka, teraz dopiero możemy zobaczyć, jak ona wygląda. Ojej, Florka, czemu ty... Pokaż mi się. Ma oczy po Alenie. Ojej. Dobra. Korzystając z tego, że już wiem, że można zmienić strój, to od razu ją ubierzemy. Może być y, różowe zawijasy, bo to jest takie słodkie. Och, no słodycz, pocałuj ją.
Oh, Susu.
Nasza Florcia.
Bimbo Yongi.
<laughs> Przeurocze.
Omu.
Dobra, to musimy w sumie zdecydować, y, jakie cechy będziemy, y, umiejętności będziemy rozwijać naszym chłopcom. No to tutaj Wiktor, on ma niezależny botanik, no to pójdziemy w roślinność, może tutaj podlać, w, znaczy w ogrodnictwo. Ale Max, on po prostu chce być mózgowcem. Przeczytaj trzy książki do końca. O, i osiągnij trzeci poziom logiki, no to musimy kupić szachy. Dobra, dosłownie tak na szybko zrobiłam tutaj taras z tyłu domu. Taki prowizoryczny, żeby on miał gdzie <laughs> grać sobie w te szachy, no bo w domu tutaj nie za bardzo mi pasowało. Generalnie ta przestrzeń jakoś muszę ją, no nie wiem, zagospodarować czy zmienić, no bo taki, no wszystko to <laughs> jest. Nie wiem, czy ta zasłona tam w łazience, ona wystarczy, no bo to jest niby roleta, ale tu wszystko widać. <laughs> I znowu chcą kupić nasze obrazy, no to sprzedajmy je. Fajnie, że to tak szybko idzie. O, Kyle się za nią zajął Florką. Ojej.
Uh-huh.
No to ją pocałuj tylko. I idź spać. I przyszedł grać z... Ojej. Zaproś do gry w szachy. Z tatą będziesz grał. Ale my mamy tylko czwórkę dzieci.
Melissa.
Czyli mamy jeszcze trzy miejsca w rodzinie.
Kapuna.
Oto Alena się wyśpi i jutro będziemy znowu kogoś szukać.
Susu.
This rock.
Mamy dzisiaj znowu to święto
Yibsy.
Oh.
zbiorów. No to
Badish.
Oh, Ben Koya.
idealna okazja, żeby Wiktor trochę podniósł sobie tą umiejętność.
Zulnoi. Schmezel Klimf Lissarak. Aze. Nibahana.
Dobra, to obdaruj gnoma, temu damy sałatkę, a temu damy kawę.
Dota Vat.
Alena się bardzo dobrze czuje, ale po tych ciążach trochę jej się przybrało, więc wybierzemy się na siłownię. Tatusiowie się zajmą dziećmi, a my lecimy szukać kolejnego taty. <laughs> Bieg wytrzymałościowy. I zobaczymy, kto tu jest. Jest tu Sydney.
Whoa! <laughs> Newman? Oh.
To jest syn Marcela, czyli naszego najmłodszego dziecka, Florki.
Yo, May. Sababe. Bahira.
Czy to nie będzie złe? O, poprosimy go o mentorowanie.
Faseho.
To jest w ogóle trener na tej siłowni, no to kurczę. Już nie patrząc na to, że mamy dziecko z jego ojcem, to nic.
Blibs. Kayeba. Sikuni.
O, nasza córka
Baya Baya.
Oh, yeah.
przyszła.
Oh, Illinois.
Fajnie. To jest doma.
Ruhana
Below the fly.
Wow!
Veropa.
Samo mentorowanie, zobaczcie, jak już się z nim poznaliśmy.
Yibs Quiba. Hmm.
No hit. I od razu lecimy z flirtami.
Ludric Pashushi. Neborfibash.
Flirt, spróbuj uwieść. Mhm.
Nab? <laughs>
Alena.
Ah, Poganamu.
Nikt się jej nie oprze. Alena trochę już śmierdzi. No to po prostu chyba weźmiemy Sydneya ze sobą do domu.
Wuchi Peachy?
A co, znowu się zaczął dzień bez prądu? Aha, bez sensu. Czemu to dziecko leży w przejściu śmierdzące? I głodne. Dobra, zaprosiłam tutaj. Nie, nie idź kawy sobie robić. Ym, I flirt, kokietuj go. Zaprosiłam go do sypialni, żeby e, pozostali tatusiowie nic nie widzieli.
Nahara. <laughs> Nahara.
<gasps> Nie, nie, nie gadaj z Raulem. Nie, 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 nie.
Ooh. Ina Breb. Ephedroy Finos.
O nie, daj się nakarmić Simowi o imieniu Raul. To my idziemy tutaj szybko do toddlerów.
Sarbola. Plus a May.
Szybko, szybko, szybko. Okej, teraz jest bezpieczny grunt.
Vaco Vanilla Frost.
Możemy dalej go bajerować.
Oh, Blarg.
Roy.
I po ciemku w pokoju toddlerów. Jest!
Ooh, <laughs> Skloom.
<laughs> Postaraj się o dziecko
Asha.
<laughs> Yada.
z... Nie, nie Raul! Nie Raul!
Dana R.
<laughs> Źle klikłam. Postaraj się o dziecko z Sydney. <laughs> I staramy się o kolejnego potomka. A my przy okazji sobie obejrzymy, jak wygląda teraz obraz naszej rodziny. No fajnie. Ale Florkę trochę bardzo tu wygięło. Okej. Tu jest łazienka zajęta, to tutaj chodź. Zrób test ciążowy. Czy się udało, czy jeszcze raz trzeba? Jest, udało się!
Fajnie. Tylko teraz strach, bo mogą być ym, trojaczki, bo mamy trzy miejsca w rodzinie. Aha, przy wszystkich tu przyjdziesz mu powiedzieć. No nie.
Wamburka Dunda. Winubu.
No.
Raul, ty nie zwracaj na to uwagi, nie warto.
Yeah, Fisheroy.
Drobus Varric?
Mm-hmm.
Alfonso Kalu.
Dobra, nie, chyba nie zwrócił.
Ah, Chul. Wadaba.
Mm-hmm.
No to co, moi drodzy?
On a bird?
Ja się będę tak po ciemku z wami żegnać.
Oh, Moisa.
W następnym odcinku czeka nas kolejny poród.
Shomba Fallaru.
Yep.
Znowu będą modlitwy o jedno tylko dziecko.
Lempa Barno.
And Floyd.
Zostawcie łapkę w górę, komentarz z propozycjami imion. I cześć!